dziesięć po jedenastej, a ja mam na serwis wejść. Impreza trwa. Petarda. Elektryków zaczęło sezon. Cześć i czołem, ja i moja kumpela Torba. Witamy Was na kanale QuuHvaleGosci. Dzisiejszy materiał to będzie preludium do tego, co czeka nas w pełnym sezonie turystycznym, bo będziemy mówili o rozpoczęciu przedłużonej majówki, która zbiegła się z rozpoczęciem sezonu imprez na ulicy Elektryków, bo będziemy mówili o akcji, która zadziała się na gdańskim Śródmieściu. Nauczony doświadczeniem, że w okresach takich jak majówka, jak sezon turystyczny, masz prawo mieć plan pracy, serwisów, które są do wykonania. Tylko że twój plan kończy się na godzinie dziesiątej, bo jeżeli masz go powyżej godziny dziesiątej, to twoja pra- praca ma twój plan w głębokim poważaniu. Nie inaczej było tym razem. Plan był prosty. jedenasta, serwis, przegląd, wymiana silikonów w kabinie prysznicowej, wypad z baru. Prosta robota, czterdzieści pięć minut. No chyba że impreza przeniesie się do apartamentu. Siedzę jakieś sto metrów od apartamentu, goście mieli wyjść po piętnastu minutach. No ale impreza nadal trwa. Trzeba ich będzie... Nic więcej. Po kolejnych trzech rozmowach z gośćmi pada decyzja. czterdzieści minut opóźnienia, nie mamy czasu. Panie Radku, wchodzimy. I w momencie, kiedy impreza przenosi się z klubu do apartamentu i wchodzimy na takich gości, co im się nie bardzo chce wyjeżdżać, bo jeszcze impreza trwa. To jest taki moment, który uwielbiam, na który uwielbiam patrzeć, ale trzeba też uważać na siebie. To jest ten moment, czujecie się jak bohater kina akcji. Wbiegacie na górę. Otwieracie drzwi. Dzień dobry. Serwis. I ta chwila konsternacji. Cichnie muzyka i ten wyraz twarzy ludzi, którzy yy, yy, nie wiedzą, co mają robić. Biorą walizki i zaczynają uciekać i to jest ten moment, w którym musicie uważać. Cofnijcie się od drzwi i patrzcie w linii prostej, jak na linię start meta w Formule jeden. I raz, dwa, trzy. Ziu, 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 ziu. W sumie nie wiecie, ilu było gości, bo mylą się oni z walizkami. Jak już cała grupa poleci, to musicie uważać, bo na końcu z reguły jest gruby i jego walizka. Jeżeli po kolejnych trzech sekundach nic nie wypadło z apartamentu, zaglądacie i oddychacie z ulgą. Możemy wchodzić. Mamy czterdzieści pięć minut opóźnienia, ale to się da nadrobić, bo co może pójść nie tak? Oprócz tego, że wszystko.
Tego już nie widać, bo otworzyłem okno balkonowe, ale tu było najar... aż siwo. Żaluzja przyjarana petami. Uchwyt na zasłonę. Teraz z tego przyjazdu. To, co przed chwilą widzieliście, to jest tylko naprawdę ułamek tego, co zastałem w apartamencie. Apartament dało się wywietrzyć, uchwyty na zasłony udało się zamontować. Tam było jeszcze parę innych zniszczeń, ale mając już tak dużą obsuwę, nie było czasu na nagrywanie filmików, tylko trzeba było się brać za serwis, bo już panie sprzątające były niedaleko, chciały robić swoją robotę, a ja nie mogłem ich opóźniać. Zdążyliśmy z serwisem, wywietrzyliśmy apartament, dziewczyny zdążyły posprzątać, kolejni goście, którzy przyjechali, od razu byli zadowoleni, bo było czysto i pachnąco. Jeśli chodzi o sam zakaz palenia wyrobów tytoniowych czy jakichś podgrzewaczy, to jest nagminnie łamane i to, czy uda się to w zakładce wyeliminować, zależy od tego, czy goście siedzieli w piątkę, grali w brydża jeden za drugim, czy to było po prostu na samym wyjściu dwie osoby zapaliły, nie zdążyło się wywietrzyć. To się da jakoś przeżyć. I mam świadomość tego, że wiele osób znającą złą pra-, mającą z tyłu głowy złą prasę co do kilku nacji odwiedzających Polskę, to nie były te nacje. Nie jesteście w błędzie, a to, co pisze prasa, bardzo często przeradza się w jakiś mit, a mitów odnośnie apartamentów jest bardzo dużo i to wyjaśnimy sobie w jakimś innym materiale, w spokojniejszym okresie. Grunt, że wszystko się udało, goście zadowoleni. Oczywiście takie sytuacje nie dzieją się codziennie, po każdym wyjeździe gości, to są sporadyczne przypadki, ale bardzo utrudniają nam życie i spędzają spe-, sen z powiek firmom zajmującym się najmem apartamentom i apartamentów i ich właścicielom. To nie jest łatwy kawałek chleba, to nie jest robota dla każdego. A korzystając z okazji, że nagrywam to w trakcie przedłużającego się długiego weekendu, świeci piękne słońce, chciałbym Wam życzyć mm, wspaniałości z grilla, tofu, soi i wszystkich innych rzeczy, które kochają niemięsożercy. Mi mój szaszłyk i karkówka smakowały jak najbardziej. A gdy przyjdzie okres powrotów, ściągnijcie nogę z gazu, bo jest ładnie, słonecznie, suchy asfalt, dużo koni pod maską, świetne letnie opony i co się może stać, lecąc dwieście na godzinę przez wieś? No może się stać tragedia. Wracajcie cali, zdrowi i bezpieczni. Kochani, jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kanałem QuuHvaleGosci, zasubskrybujcie kanał. To jest taki duży czerwony przycisk na środku pod tym materiałem. Pod materiałem znajdziecie też linki do moich social mediów, do Facebooka, Instagrama i TikToka. Tam pojawiam się dużo częściej i na pewno się będę pojawiał dużo częściej, będę dużo bardziej aktywny niż na YouTubie, więc bądźcie na bieżąco. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Razem z torbą pozdrawiamy was, ja, was tak jak papież emeryt. Pozdrawiam Was, ciule. Miłego dnia, udanej majówki i do następnego. Pa, pa!